Witam w prezentacji i montażu 115 numeru okrętu wojennego Bismarck od Hachette. W tym numerze otrzymujemy dwa elementy sekcji kadłuba, dwa łączniki i śrubki.
W tym numerze zostały przymocowane dwa elementy kadłuba. Po montażu części ze 115 numerów mamy zmontowane część kadłuba, trzy części górnego pokładu, podpory, testery z pojemnikiem na baterię, dwie katapulty i samolot. Numer 115. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie Bismarcka i informacje o wydawcy. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, etap pierwszy instrukcji montażu i pokazany kadłub po montażu. Friendly Fire. Po południu 26 maja z Ark Royal wystartowało 15 bombowców torpedowych Swordfish z zadaniem wykonania ataku na Bismarcka. Nie dotarły one jednak do celu, bo zamiast niemieckiego pancernika zaatakowały własny krążownik HMS Sheffield. Nieudana operacja dała Niemcom kilka godzin wytchnienia, zanim wieczorem z brytyjskiego lotniskowca wystartowała druga fala Swordfishy. W ciągu ostatniej doby Fort H posuwała się na północny zachód i rankiem 26 maja 1941 roku osiągnęła wreszcie pozycję umożliwiającą użycie przeciwko Bismarckowi samolotu, mimo wiatru i niepogody. Podobnie jak niemiecki pancernik, brytyjskie okręty Ark Royal, Renown i Swifty również musiały zmagać się z niesprzyjającymi warunkami atmosferycznymi. Od poprzedniej nocy wzmagał się systematycznie wiatr, co zmusiło admirała Somerville'a do zmniejszenia prędkości całej grupy bojowej. Najpierw do 24 węzłów, a później do 17 węzłów. Rankiem wiatr wiał siłą 7 z północnego zachodu, czyli bezpośrednio w czoło brytyjskiej grupy bojowej. Wzburzone morze uniemożliwiało start fulmarów, także wysłanie bombowców z Swordfish wiązało się z niemałym ryzykiem. Ark Royal silnie kołysał się na fali, a jego pokład lotniczy podnosił się i opadał o kilka metrów w nieregularnych odstępach czasu. Także okręty jego eskorty mozolnie walczyły z naporem sił natury. Na wielu innych lotniskowcach start pokładowych samolotów zostałby w takich okolicznościach kategorycznie zabroniony. Doświadczeni piloci z Ark Royal nie wystraszyli się jednak panujących warunków, wystartowali bez problemów i przed południem zauważyli niemiecki pancernik. Ponieważ widoczność była mocno ograniczona, a trzymające dotąd kontakt z Swordfishem mogły stracić z oczu swój cel w każdej chwili. Mamy zdjęcie brytyjskiego lotniskowca Ark Royal sfotografowanego w 1940 roku. Nadzieje admirałów Doweya i Somerville'a spoczęły na jego samolotach. Mamy zdjęcie torpedy przymocowanej do okrętu Fire Swordfish w bazie lotniczej marynarki wojennej w Craig w Szkocji. Zdjęcie z 1941 roku. Klocki hamulcowe do tej pory nie uległy większym zmianom. Mamy zdjęcie samolotu Fire Swordfish Mk1 z dywizjonu 785 podczas lotu ćwiczebnego. Należał do Fleet Air Arm Królewskiej Marynarki Wojennej, która do dziś odpowiada za eksploatację samolotów pokładowych. Mamy zdjęcie okrętu Shelford na morzu w maju 1941 roku. Na dziobie jest stawiana zasłona dymna. Po południu 26 maja bombowce Swordfish omyłkowo zaatakowały krążownik. Mamy zdjęcie i informację, że w kwietniu 1941 roku na pokładzie Ark Royal podczas rejsu lotniskowca przez Atlantyk kilka 45-cm torped jest przewożonych na wózkach transportowych pod bombowce Swordfish.
Mamy zdjęcie strzelca bombowca torpedowego Swordfish Ark Royal przy swoim MG 77 mm Vickers U-47. Mamy zdjęcie U-47 pod dowództwem kapitana Prena, wraca z drugiego rejsu bojowego w październiku 1939 roku. W Scapa Flow okręt podwodny zatopił kilka dni wcześniej Royal Oak. Sensacyjny wyczyn kilka tygodni po rozpoczęciu wojny. Mamy zdjęcie niemieckich ubotów ruszających na rejs bojowy, mijając falochron w szyku torowym. Lądowanie na Iwo Jimie. Mamy zdjęcie superfortecy B-29 rzucających istny grad bomb na wyspie Iwo Jima. Czterosilnikowe bombowce dalekiego zasięgu mogły przenieść do 9 ton ładunku bombowego. Mamy zdjęcie 19 lutego 1945 roku na plaży Iwo Jimy. Zaopatrzenie i amunicja wyładowane zaledwie kilka godzin po zdobyciu przyczółka przez Marines. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli dwie górne sekcje kadłuba i dwa łączniki. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.